No właśnie, jeszcze jedna refleksja, która przychodzi mi do głowy, patrząc na te panie, które są z tyłu, ale nie tylko, jakby na wszystkich Chińczyków, którzy coś robią. Oni przez to, że są cały czas w grupie, nauczyli się nie zwracać uwagi na to, że ktoś kręci film, że ktoś przechodzi, że jest jakby obcokrajowiec, którego, na którego na pewno oni nadal zwracają uwagę, ale jakby w sensie takim, że to nie burzy w żaden sposób ich koncepcji.
要还这局
Jeżeli tańczą, to tańczą, nie zwracają uwagi na to, że akurat ja przechodzę i nagrywam. I to jest jakby bardzo fajne. To znaczy doświadczenie jest takie, że jeżeli coś robią, to my możemy im przeszkadzać, a oni nadal będą wykonywali swoją robotę i będą szli do przodu. Więc to jest chyba bardzo ważne, że nie interesuje ich w ogóle kompletnie otoczenie i to, co się dzieje obok, tylko robią to, co sobie zaplanowali. Moim zdaniem fajne. Tym bardziej, że Jezu, pójdę zaraz może jeszcze tam do pana, który strzela z takiego, nie wiem jak to nazwać, ma jakiś sznurek i po prostu on tak szybko nim zamiata, że strzela. I to wszystko właśnie dzieje się nad oceanem i, i, i tak jak wspominałem wcześniej, to, to nie jest, że to się dzieje tylko dzisiaj i ja tu przyszedłem, tylko to się dzieje. Kiedy się nie przyjdzie, to tak naprawdę się dzieje, no są takie momenty w nocy, na pewno tego nie ma, ale już na przykład o szóstej rano jak się przyjdzie, to jest duża szansa, że ktoś będzie grał na puzonie, e, śpiewał albo tańczył. No tańczył to jest wręcz pewne, e, jeżeli się pójdzie do parku, będą ludzie e, bardzo gromadnie ćwiczyli tai chi, więc e, to w Chinach bardzo lubię i bardzo mi się podoba.